Kto powinien i czy warto prowadzić firmowy profil na LinkedIn? Zapraszam.
Hello world, wake me up to another good, good morning, time to go. Oh, we are all looking for adventure. We are all looking for adventure.
Na początku zastanówmy się, kto właściwie powinien prowadzić tam komunikację. Serwis ten pomaga rozwijać przedsiębiorstwa działające głównie w sektorze B dwa B i takim firmom najczęściej zalecamy prowadzenie tam komunikacji. Ale oprócz sektora, w jakim działasz, na wybór serwisu skierowanego głównie na działania biznesowe ma wpływ jeszcze wiele innych czynników. Jednym z nich jest na przykład świadomość swojej grupy docelowej, jej obecność bądź nie na powyższym serwisie. Co na nim znajdziemy? Platforma służy głównie do powiększenia sieci kontaktów zawodowych, jest niczym wirtualne C V. Dla firm jest to bank informacji o ludziach i jedno z najlepszych narzędzi do poszukiwania pracownika. Rozważając rozpoczęcie działań, należy przede wszystkim zacząć od postawienia sobie celu, jaki chcemy osiągnąć, publikując tam wpisy. Pamiętajmy jednak, aby publikowane przez nas treści pasowały do serwisu, jak i branży, w której działamy. Może to być komentarz na dany temat, udostępnienie ciekawego artykułu bądź udostępnienie informacji wraz ze zdjęciem ze szkolenia czy konferencji. Pamiętajmy, aby dzielić się również ważnymi kwestiami życia naszej firmy. Dlaczego warto prowadzić firmowy profil? Dzięki niemu masz szansę zbudować swoją markę osobistą, markę Twojej firmy, zadbać o swój wizerunek i reputację, jak i dotrzeć do szerszego grona odbiorców. Masz szansę pozyskać nowe wartościowe kontakty biznesowe, nowych potencjalnych klientów, jak również kandydata do pracy. Nie zapominajmy również o możliwości budowania pozycji eksperta. To tyle na dziś, a po więcej ciekawych informacji zapraszam na nasze kanały społecznościowe oraz stronę w w w.